Dobrze, moi kochani, teraz robimy sobie takie czytanko. Bliźniacze płomienie, bratnie dusze. No i zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. I w sumie, moi kochani, powiem Wam tak.
Tutaj widać, że jesteście, tak szczerze powiedziawszy, żeby wam powiedzieć tak prawdę, to tutaj tylko no, nieliczne osoby są takimi bratnimi duszami, bliźniaczymi płomieniami, a większość z was, to powiem tak, tak jakby wcześniej byliście tymi bratnimi duszami, bliźniaczymi płomieniami dla siebie, tak? Ale tutaj jakby się to zakończyło. <clears throat> Jakby nie macie ze sobą, większość z was, nie macie tego kontaktu ze sobą, nie dzwonicie, nie piszecie. Tutaj jest ten etap u was zakończony. Tutaj taka mała grupka osób, tak, jest, jesteście takimi bratnimi duszami i tak dalej. Jesteście po prostu dla siebie, tak, stworzeni, przeznaczeni, macie wspólne tematy, wspólne pasje, zainteresowania i tak dalej, i tak dalej. Ale tutaj, tak jak mówię, większość z was, tu się to zakończyło. Tu się to zakończyło, a zakończyło lub też koniec, nie ma tego kontaktu, urwał się kontakt, nie ma z tą osobą kontaktu i tak dalej. Lub też może wywiązała się też z tego jakaś relacja, ale no nic po prostu z tego nie wyszło. I tutaj jest zakończenie tego, nie ma tego kontaktu i tak dalej. I widzę tutaj, że ta jedna strona jakby cierpi bardzo, ale no to nie było z powodu właśnie tej osoby, tylko z waszego powodu. No coś się tu wydarzyło, po prostu koniec, finito, nie ma.
A dla tej mniejszej grupki, co tu jesteście tymi dla siebie stworzeni i tak dalej, bratnimi duszami w ogóle, to wy gdzieś razem wyjedziecie. Jest możliwość wyjazdu, już Wam mówię, albo gdzieś tutaj w Polsce, po prostu gdzieś dalej, albo za granicę wyjazd, ale wyjedziecie razem, moi drodzy, bo jest możliwość wyjazdu razem. Dobrze, moi kochani, to tyle, jeśli chodzi o to czytanko. I moi kochani, powiem tak, ja Was proszę, już teraz w tym filmiku też, ale widzę, że wcześniej też mówiłam Wam i nie dociera. Moi drodzy, nie piszcie mi niemiłych komentarzy, bo albo Was poblokuję, no albo po prostu zgłoszę to odpowiednim służbom, bo tak nie będziecie robić, że będziecie mi tutaj niemiłe komentarze wsadzać, pisać pod filmikiem, bo ja po prostu no sobie nie życzę. I postawcie się też na moim miejscu, jakbyście zareagowali, macie swój kanał czy tam coś, jak ktoś Wam pisze, no nie wiadomo co wypisuje. No też na pewno byście się zdenerwowali w ogóle. Ja powtórzę jeszcze raz i mam nadzieję, że tym razem dobitnie. Nie odpowiadam Wam mój kanał czy cokolwiek. Zobaczycie troszeczkę, nie musicie być nawet do końca filmiku. Zobaczycie trochę, stwierdzicie, że nie odpowiada. Proszę, powiem tak delikatnie, proszę opuścić mój kanał, bo nie będę wulgarna, nie będę się zniżała do poziomu niektórych osób. I po prostu proszę sobie inny kanał znaleźć, bo nikt tu Was na tym kanale na siłę nie trzyma i tak dalej, bo jeszcze ze 2-3 takie komentarze i ja jutro będę ten i zgłoszę to i po prostu i po waszym tym policja po prostu znajdzie osoby. No po co mamy się, po co mają być nieprzyjemności? Więc powtarzam po raz ostatni. Komuś nie odpowiada, są inne kanały, proszę sobie znaleźć inny kanał. Ja nikogo tutaj u siebie na siłę nie trzymam. A jeżeli są osoby, które z tych filmików, co ja tutaj kładę karty ogólnie, z którymi osobami coś rezonuje, no to super, tak? Ja się cieszę. I tak dalej. Ale proszę, chodzi mi o te komentarze. Proszę niemiłych komentarzy mi tu nie wypisywać. Bo proszę się też postawić na moim miejscu.
Dobrze. Moi kochani, mile widziane łapki w górę, a kto ogląda, a filmiki się podobają i też rezonuje, a kto jest nowym widzem, a ogląda, nie subskrybuje, proszę o subskrypcję. I co jeszcze, moi drodzy? Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi, serdecznie zapraszam, lub też sprawami związanymi z magią, jakieś oczyszczenia czy coś. Jesteście zainteresowani, też zapraszam serdecznie. Teraz w każdym opisie wrzucam też dodatkowo swój numer telefonu i tak dalej. Więc no nie ma żadnych przeszkód, że jak nie napisać na maila, to można zadzwonić i po prostu się ze mną umówić na czytanie prywatne lub też na sprawy związane z magią. Co jeszcze? Moi drodzy, będę też robiła konkurs. Będę miała dla Was takie gadżeciki, no coś takie będę rozdawała, ale to jeszcze po prostu Wam powiem kiedy dokładnie. No i co jeszcze Wam mogę powiedzieć? No po prostu zajrzyjcie w opis, tam będziecie wszystko tam macie w opisie, tak? No i co? Jeszcze w opisie dodaję dodatkowo numer konta, na który no po prostu nie tylko za czytania prywatne w ogóle, ale możecie tam jakieś drobne kwoty wpłacać, żeby ten kanał się bardziej rozwinął. Dobrze, moi kochani, to tyle. Pa!